Dzień dobry, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu, w którym porozmawiamy o planowaniu Twojej strategii reklamowej, czy też strategii sprzedażowej. Odniosę się do trzech, moim zdaniem, najważniejszych filarów, które pomogą Ci nakreślić Twoją strategię reklamową. Po pierwsze, określimy grupę odbiorców osób, która kupuje, a nie tylko przegląda Twoją ofertę. Będzie miało to znaczący wpływ na to, aby nasza kampania była skuteczna. W kolejnym kroku przedstawię Ci sposoby na wywołanie akcji sprzedażowej, czyli porozmawiamy o tym, co powinieneś zamieścić na swojej ofercie sprzedażowej, tak aby sprzedawać więcej. Następnie starannie dobierzemy kanały promocji w taki sposób, aby nie przepalać naszego budżetu reklamowego. Także zapnij pasy i zaczynamy.
Szukasz aktualnych i praktycznych wskazówek reklamowych? Tworzysz kampanie i chcesz zwiększyć ich skuteczność? Masz dosyć lania wody i powielania banałów? Poznaj świat marketingu według Łopota. Nazywam się Patryk Łopot i co tydzień dzielę się najbardziej praktycznymi poradami na temat reklamy. Prowadzę kampanię, układam lejki, a w tym podcaście pokażę Ci, jak możesz zrobić to u siebie. Zapraszam do odsłuchu.
Zanim ruszymy z merytoryką, kilka słów ode mnie. Długo zbierałem się do nagrania tego podcastu, miałem wcześniejsze odcinki zakolejkowane, nagrane hurtem, miałem chwilę urlopu, więc musiałem się mocno sprężyć do tego, żeby zacząć nagrywać od nowa po powrocie do rzeczywistości. Także mam przygotowane mapy myśli, mam przygotowane kilka rzeczy i mówię to po to, nie tylko żeby się pożalić, chociaż może trochę też, ale żeby opowiedzieć Ci o swoim zobowiązaniu publicznym. Na samym początku przygody z podcastem zadeklarowałem się do tego, że raz w tygodniu przez najbliższy rok będę ten podcast publikował. No i teraz mamy poniedziałek, w czwartek muszę wypuścić ten odcinek, <laughs> więc muszę to po prostu nagrać. Więc jeżeli masz z czymś problem, chciałbyś po prostu publikować jakieś treści, proszę Cię, zobowiąż się publicznie przed swoim audytorium i na pewno będzie to największym batem na Twoje plecy, żeby przejść do po prostu działania. Ale okej, tyle ode mnie. Porozmawiajmy teraz o tym, kto będzie kupował i do jakich grup odbiorców powinien skierować swoją reklamę, aby sprzedawać więcej. Określanie profilu klienta to bardzo ważny element w budowaniu strategii sprzedażowej. Oczywiście osoby, które zajmują się marketingiem, na pewno już słyszały tematy związane z budowaniem buyer's persona, z określaniem profilu klienta, określaniem profilu idealnego klienta itd., itd. Jednak chciałbym, żebyśmy pomyśleli troszeczkę w innym klimacie, trochę w innej materii na temat naszego profilu klienta. Chciałbym, żebyś zastanowił się przez chwilę, kto jest teraz Twoim właśnie idealnym klientem. Może na samym początku określę, jak ja definiuję profil idealnego klienta.
Dla mnie jest to osoba, która wydaje określoną kwotę na usługi albo produkty, dobrze mi się z tą osobą współpracuje, no i przede wszystkim liczę na taką odpowiednią dla mojego biznesu wartość zamówień długoterminowych w jakimś określonym czasie. Czyli nie interesują mnie takie, powiedzmy, jednorazowe oferty, jednorazowe działania, tylko staram się tak prowadzić nasze współpracę, aby móc długoterminowo współpracować z naszymi klientami i realizować dla nich jakieś kolejne zlecenia. Kiedy już wiemy, jaki jest profil naszego idealnego klienta, to wtedy możemy skupić się może nie tyle co na samych zainteresowaniach, wieku, płci, tylko głównie powinniśmy pomyśleć o jego problemach oraz potrzebach. Nie osiągniesz wymarzonych wyników sprzedażowych, jeżeli nie dotrzesz do odpowiedniej grupy odbiorców. Z pozoru jest to bardzo proste, no ale wykonanie już pozostawia wiele do życzenia w wielu różnych kampaniach. Oczywiście musisz pamiętać o tym, że nikt nie kupuje niepotrzebnych rzeczy. Prawdą jest, że kupujemy pod wpływem emocji i niekoniecznie każdy zakup jest racjonalny, ale na tym etapie prosiłbym, żebyś skupił się na dostarczaniu wartościowych produktów i usług dla Twoich klientów, które rozwiązują ich problemy czy też potrzeby. Więc jeżeli wiesz już, kim jest Twój idealny klient, znasz już jego potrzeby oraz problemy, to teraz czas na ocenę zaangażowania Twoich klientów. I to jest bardzo często pomijany element przy tworzeniu naszej grupy idealnych odbiorców, bo zapominamy o tym, żeby określić w naszym profilu klienta nie tylko zainteresowania, wiek, problemy, jakieś tam rzeczy, które możesz sobie stargetować w reklamie na Facebooku, czy w Google, czy gdziekolwiek indziej, ale powinniśmy pomyśleć też o tym, na jakim etapie zakupowym jest nasz klient. Jeżeli widzisz, że najczęściej kupują od Ciebie osoby, które na przykład są już na liście mailingowej, angażują się w Twoje treści, to właśnie powinieneś skupić się na komunikacji sprzedaży do tych osób. I bardzo dużo osób o tym zapomina. Wychodzimy z założenia, że musimy prowadzić Facebooka, że musimy prowadzić listę mailingową, że musimy podejmować bardzo dużo różnych aktywności, ale bardzo rzadko na koniec dnia sprawdzamy, z których tych aktywności faktycznie mamy naszych klientów i mamy realne zamówienia, na przykład w sklepie internetowym. W wielu branżach zdarza się, że osoby z zimnego ruchu nie dokonują zakupu albo ta konwersja zakupowa jest zdecydowanie za niska, żeby utrzymać odpowiednią rentowność naszego biznesu. Więc decyzja o tym, do kogo będziesz się reklamować pod względem osób, które są zaangażowane w poszczególnych kanałach Twojej promocji, że widzisz, że te osoby właśnie kupują z tego źródła, kupują z maila, kupują z Facebooka, kupują z reklamy, na pewno pozwoli Ci oszczędzić budżet reklamowy i precyzyjniej trafiać do ludzi, którzy kupują. Ale też nie możemy aż tak mocno myśleć, że nastawiamy się tylko i wyłącznie na sprzedaż w tych kanałach, które nam generują sprzedaż. No bo zobacz, jeżeli skupisz się tylko i wyłącznie na działaniach mailowych, no bo widzisz ze swoich obserwacji, że ludzie kupują z Twoich maili, ale nie zadbasz o to, żeby zareklamować na przykład swój lead magnet, czy zareklamować swoją listę mailingową, zbudować po prostu tą listę mailingową dzięki na przykład płatnej reklamie, czy dzięki jakimś postom organicznym, powiedzmy w grupach, no to nie powiększając tej listy nie będziesz miał możliwości docierać do nowych osób. Także podsumowując grupę odbiorców, pamiętaj, kim jest Twój idealny klient, jakie ma potrzeby, jakie ma problemy i przede wszystkim pamiętaj o tym, na jakim etapie zakupowym jest aktualnie Twój klient i z jakich kanałów dystrybucji najczęściej dokonują zakupu Twoi klienci. Przejdźmy do elementu sprzedażowego, czyli co sprzedajemy i jak wywołać akcję zakupową wśród naszych klientów. Niezależnie od tego, czy sprzedajesz produkty, czy usługi, każdy z Twoich potencjalnych klientów zadaje sobie jedno zasadnicze pytanie, które może przybrać różne formy. Jak brzmi to pytanie? No, odpowiedź jest prosta. Jak dany produkt lub usługa pomoże mi w realizacji na przykład mojego problemu, ale formy mogą być różne. Jak dzięki X osiągnę Y, czy aby na pewno X pomoże mi w moich trudnościach, czyli w Y. Więc musisz pamiętać o tym, że każdy przed dokonaniem zakupu zadaje sobie te proste pytania. Dlaczego? No ponieważ każdy z nas chce podejmować możliwie najlepsze wybory. Kiedy znasz już potrzeby i problemy Twojego klienta, możesz jasno przewidzieć jego motywację. Moim zdaniem marketing polega na tym, aby uświadomić klientowi wartość, jaką daje nasz produkt. Nie chodzi tutaj o nominalną wartość Twojej usługi czy też cenę produktu, tylko bardziej chodzi mi o pokazanie wartości dla Twojego klienta, że dzięki na przykład mojej usłudze będziesz mógł osiągnąć lepsze przychody, poprawisz swój standard życia, będziesz miał lepszą wygodę, będziesz być może miał jakiś prestiż, spełnisz swoje marzenia i tym podobne. Nie wszyscy potencjalni klienci po zapoznaniu się z Twoją ofertą od razu podejmują tą akcję, więc musimy skupić się na tych sposobach, które pomogą skłonić ich do samego działania i przedstawią tą realną wartość Twojego produktu. Zastanów się proszę, co najczęściej przekonuje Twoich klientów do zakupu. Ja wypisałem tutaj kilka rzeczy, które mogą Cię zainspirować, które powinieneś w mojej opinii zamieścić na swojej stronie internetowej. Do zakupu najczęściej przekonują nas na przykład opinie innych klientów, różne rekomendacje, mogą to być jakieś dowody działania poszczególnego rozwiązania. Mogą też to być warunki cenowe. Jeżeli reprezentujesz, jesteś w stanie zagwarantować niższą cenę niż u konkurencji, to bardzo często to przekonuje też nas do zakupu. Twojego klienta może przekonać również przedstawienie procesu realizacji całej usługi czy też produktu. Mogą go przekonać do decyzji różne bonusy, gratisy, może oferowanie dodatkowego indywidualnego wsparcia dla wybranych klientów, albo może jakieś dodatkowe materiały edukacyjne. Jeśli jasno określisz, co przekonało Twoich dotychczasowych klientów do zakupu, to koniecznie musisz zamieścić te elementy w swojej ofercie i w swoich reklamach. Dzięki temu znacząco zwiększysz konwersję zakupową, ale też zaangażowanie w Twoje reklamy.
Ok, teraz trzeci filar. Jakie kanały dystrybucji powinniśmy wybrać? Och, tutaj mamy naprawdę szerokie pole do popisu. Można sprzedawać dzięki płatnej reklamie w grupach, mailingiem, webinarem, lead magnetem. Och, tych elementów naprawdę może być bardzo, bardzo dużo, ale warto pamiętać o tym, że nasza strategia sprzedażowa, właściwie jej zarys, to właśnie jest dobór odpowiednich kanałów sprzedaży oraz dystrybucji naszych treści reklamowych. Jaka jest prosta metoda, żeby odkryć, które u nas kanały promocji będą działały najlepiej? No po pierwsze musisz sprawdzić, które z obecnie wykorzystywanych kanałów dają Ci najlepsze rezultaty. Czy aktualnie pozyskujesz klientów na przykład z płatnej reklamy na Facebooku, czy faktycznie one są generowane? Czy otrzymujesz nowe zamówienia w odpowiedzi na Twój newsletter? Czy Twoje Insta Stories faktycznie generują nowe zapytania? W pierwszej kolejności chciałbym, abyś inwestował czas i pieniądze w to, co faktycznie działa w Twojej firmie. I ja wiem, że dużo osób może mówić, że coś jest atrakcyjne, że warto wejść w TikToka, że warto zacząć jakieś tam nagrywać rzeczy, może prowadzić kanał na YouTubie i ze wszystkimi twierdzeniami się zgadzam, ale jeżeli masz określony budżet i określony czas, a zazwyczaj każdy przedsiębiorca w jakimś stopniu ma pewne ograniczenia, które wzbudzają w nas tą mocniejszą kreatywność, to jestem przekonany, że najlepszy zwrot z inwestycji będą generowały te kanały, które faktycznie już u Ciebie generują klientów. Także kanały dystrybucji tych treści będą mocno skorelowane z Twoją grupą odbiorców, no bo jeżeli masz najbardziej aktywnych, powiedzmy, swoich klientów na Instagramie albo na Facebooku, no to prawdopodobnie ten kanał będzie całkiem ok. Jeżeli masz dobrze prowadzoną listę, która jest, wiesz, higieniczna, fajnie ją tam czyścisz, segmentujesz sobie te osoby, to śmiem twierdzić, że to też będzie bardzo dobry kierunek do tego, aby w tym kanału dystrybucji reklamować swoje treści, no i sprzedawać po prostu więcej. Także pamiętaj o tym, gdzie są Twoi klienci najbardziej aktywni i przez które kanały faktycznie dokonują zakupu. Kolejnym krokiem będzie wprowadzenie innowacji, czyli nowych kanałów dystrybucji treści, które będą pomagały Ci zdobywać nowych klientów. Myślę, że na innowacyjne kanały powinieneś poświęcić nie więcej niż 20% swojego czasu oraz zasobów reklamowych. Mówię tutaj oczywiście o samym budżecie. Możesz też wygospodarować jedną godzinę dodatkową każdego dnia, aby tworzyć jakieś dodatkowe treści. Ja na przykład tak zrobiłem na początku z Insta Stories, a potem z TikTokiem. Ok, więc podsumowując, aby zaplanować kierunek swojej strategii sprzedażowej, musisz już teraz określić, kim jest Twój idealny klient, aby wyświetlać się tym, którzy faktycznie kupują. Po drugie, musisz opracować elementy oferty, które rozbijają obiekcje Twoich klientów i przekonują ich do działania, a na sam koniec zadecydować o kanałach dystrybucji treści, biorąc pod uwagę ich realne wyniki. Jeżeli potrzebujesz pomocy w ułożeniu lejku sprzedażowego i całej strategii sprzedażowej, napisz do mnie, bardzo chętnie pomogę Ci wraz z moim zespołem. Tyle ode mnie, bardzo dziękuję za odsłuchanie tego odcinka. Wszystkiego dobrego w reklamie. Pozdrawiam Cię, cześć.
Tyle ode mnie. Teraz czas na wdrożenie. Jeśli chcesz zastosować wiedzę szybciej i mieć pewność, że niczego nie pominiesz, przygotowałem specjalny bonus.
Dołącz do kursu Kuloodporna Strategia, w którym pokażę Ci, jak zbudować lejek odporny na wszelkie zawirowania. Link znajdziesz w opisie. Kolejny odcinek już za tydzień. Subskrybuj podcast w ulubionej aplikacji, aby go nie przegapić. Gwarantuję, będzie dużo praktycznej wiedzy. Do usłyszenia.